Jest już ze mną pan Janusz Sankowski, dyrektor Muzeum Kolejnictwa. Witam serdecznie, ponieważ wyruszamy w Tatry.
Dobry wieczór.
15 marca, proszę Państwa, 1936 roku została uruchomiona kolejka na Kasprowy Wierch. Inżynierski wyczyn dwójki architektów małżeństwa Anny i Aleksandra Kodelskich. Profesor Teresa Kodelska, ekonomistka, córka państwa Kodelskich, wtedy kilkuletnia dziewczynka, tak wspomina dzień 15 marca 1936 roku i oczywiście pogodę, jaka była w tym dniu.
Oczywiście piękna, śnieg biały i piękne słońce. Chwilami Tatry się chowały w chmurach, w mgłach, ponieważ tam zawsze na Kasprowym przechodzą jakieś chmurki, zawsze przechodzą jakieś mgiełki. Potem co chwila znowu się odsłaniają szczyty i to jest przepiękny widok, kiedy słońce się odbija w chmurach, które są poniżej. Wjeżdżałam z całą rodziną i wjeżdżał pan minister Bobkowski wówczas i całe grono pracowników kolejki. To była wielka uroczystość, ksiądz poświęcił. Wjeżdżaliśmy z pompą, konduktorzy byli w pięknych strojach projektowanych przez moją matkę. To były takie kurtki granatowe, białe pumpy z sukna, białe podkolanówki, półbuty na grubej bardzo zeluwie i czapki kolejarskie. Tak wyglądali. Po wojnie to już nie.
Bała się pani, bo przecież była pani kilkuletnią dziewczynką.
Nie, ja byłam tam wychowana, ja jeździłam korytkiem, byłam wychowana na budowie i niczego się nie bałam. Właśnie za bardzo byłam tam śmiała i za bardzo się wszędzie wtrącałam jako małe dziecko. Nawet musieli mnie tam przepędzać z maszynowni, bo bardzo mi się podobały koła zamachowe, które warczały, kręciły się w kółku, takie ogromne koła zamachowe, na których liny były zamocowane. Ta cała mechanika mnie pasjonowała bardzo.
Ale architektem, inżynierem pani nie została.
Nie, nie. Ojciec stwierdził, że w rodzinie już jest dosyć architektów, inżynierów. Trzeba jednego ekonomistę, żeby nie dać się, żeby naszej rodziny nie wykiwali tak, bo zawsze jakoś nas <laughs> finansowo nie dorobili się na kolejce.
Czyli rodzice nie dorobili się na kolejce.
Nie dorobili się na kolejce.
To były wspomnienia pani Teresy Kodelskiej. Miała wtedy 6, zdaje się 7 lat. Pani dyrektorze, dyrektor Janusz Sankowski, a wiadomo, kto był pierwszym pasażerem?
No może troszkę <clears throat> pół żartem, ale rzeczywiście kolejka na Kasprowy Wierch była uruchamiana dwukrotnie. To znaczy pierwszy odcinek z Kuźnic na Myślenickie Turnie i to było właśnie te piękne, Ta piękna uroczystość. I tam była taka delegacja z panem wiceministrem Bobkowskim na czele, prawda? On był z żoną, no żona zabrała psa. I kiedy właśnie ta delegacja, 18 czy 16 osób przyszła już na pomost, wagonik stał, konduktor elegancko otworzył drzwi. <clears throat> Rzeczywiście, no każdy się jednak trochę bał, bo proszę państwa, no nie oszukujmy się, każdy, kto wsiada do kolejki, to zawsze jest, proszę zobaczyć, jest trochę blady, no i tam jednak te ciarki mu lecą gdzieś do łydek. No i wtedy właśnie też nie było śmiałego, który by wszedł. No i pies rozwiązał sprawę, nazywał się Rebus, rozwiązał sprawę, wskoczył do wagonu, zaczął kręcić ogonem, no w związku z tym wszyscy wzięli sobie na odwagę i weszli do wagonu. Dlatego co bardziej zabawni to mówią, że jednak pies ten to był ten, który przekroczył oficjalnie pierwszy linię.
A co na to owce nie spłoszyły? Nie spłoszyły się?
No, owce na szczęście się nie spłoszyły, bo jak państwo wiecie, na pewno to samo, co było z pierwszym parowozem, czyli pociągiem też, co to się miało nie dziać, prawda? Tak samo i jeśli chodzi o tą kolejkę, miały między innymi z lin, kiedy kółka się kręciły po linie, miały lecieć opiłki, spadać na ziemię, no i wtedy wypasające się owce mogły je połykać, no i całe miało być nieszczęście. Owce się niestety nie pochorowały, opiłków nie było i wszystko było w porządku.
Czy kolejka była inżynierskim wyczynem, tak jak powiedziałam?
No ja myślę, że każda kolejka jest inżynierskim wyczynem, z tym, że już ta kolejka była 60. z rzędu na świecie, tak, no, co możemy się poszczycić, to trzecia co do długości trasy i piąta co do różnicy wzniesień, więc na pewno była wyczynem.
Na świecie oczywiście, tak?
No jest to, powiedzmy, przedsięwzięcie dosyć ryzykowne, zwłaszcza przy budowaniu podpór. Przecież to wszystko jest budowane gdzieś na skałach. Trzeba odpowiednie te skały, powiedzmy, wyłupać, żeby przygotować to podłoże, zacementować, taka wierzch.
Czy to wszystko było wielkim eksperymentem, nawet łupanie i montowanie tych podpór?
No dla Polski na pewno było wielkim eksperymentem, bo przecież w tym czasie nie mieliśmy takich maszyn, w ogóle nie było maszyn i właściwie 80 czy 90% całej pracy to była robota ręczna. Robota ręczna. O ile jeszcze do myślenickich turni można było dojechać, jeszcze Gdzieś na 900 metrów przed Kasprowym jeszcze można by dojechać było końmi, to niestety resztę trzeba było nieść na plecach. W pewnym momencie rozwiązano tę sprawę poprzez sprowadzenie koników huculskich, którzy właśnie piasek, różnego rodzaju rzeczy wnosili. To był taki ładunek 100-kilogramowy. Tutaj troszeczkę pomogli, ale nie tak, to trzeba było, tak jak powiedziałem, różnych metod się chwytano. Na przykład.
A potem była taka towarowa kolejka z tym korytkiem, o którym wspominała pani Kodelska.
Tak, to najpierw była robocza kolejka z tym korytkiem. To było takie korytko dwumetrowe i właśnie wtedy i piasek, i cement, i jeszcze inne rzeczy właśnie tym korytkiem przewożono.
Mhm. A ile osób pracowało przy kolejce?
No, zaczęto w sierpniu od 100 osób, później już w październiku było 600, a pod koniec już było ponad 1000 osób pracowało.
No to rzeczywiście to była fizyczna, ciężka praca, tak?
No i ciekawe jest to, że ci ludzie nie byli tylko z Zakopanego, bo w Zakopanem zabrakło ludzi i do tego trzeba było ściągać z różnych części polskich ludzi, tych fachowców.
Byli tacy.
Byli?
Byli i będziemy o nich opowiadać, a także o ich technicznym wyczynie. Pora na dalszy ciąg wspomnień pani Teresy Kodelskiej, córki konstruktora kolejki na Kasprowy Wierch.
Przypomina mi się, ponieważ budowana była w zimie, był straszny mróz, lano fundamenty na szczycie Kasprowego. Więc tato zbudował taki barak drewniany nad tymi fundamentami i tam w środku ogrzewanie zrobił, płonął ogień, potem tam nawet zrobili rodzaj centralnego ogrzewania i w ten sposób były wylewane fundamenty w czasie strasznych mrozów. Później dopiero kiedy zbudowano tą kolejkę towarową, takie korytko, pamiętam jak miałam 5-7 lat, to siedziałam już na oknie maszynowni, ta dolna część, i sobie na tym oknie siedziałam, rozmawiałam z maszynistami, z kolejarzami i myśmy mieli tam też mieszkanie służbowe. I ja się z dziećmi tych kolejarzy wychowałam razem, z nimi się uczyłam na nartach jeździć. Także później byłam w kadrze narodowej, nawet byłam mistrzynią Polski przez kilka lat w slalomie i zjeździe.
Pani urodziła się gdzie?
Jestem stuprocentową warszawianką. Tym, że matka to nawet pod Mińskiem Litewskim, a ojciec pod Wilnem. Kończyli w Wilnie Uniwersytet, Wydział Politechniczny i potem przenieśli się do Warszawy. Tutaj kończyli studia. Tata zawsze był, jak to mówili o nim, że szalony człowiek. Zawsze się porywał na jakieś wielkie, trudne rzeczy. Budował dworzec główny w Warszawie, stadion Legii. Jego porywały takie rzeczy, które zdawało się, że jest nie sposób zbudować.
To on się wtedy zacinał i właśnie pokazywał wszystkim, że on to zrobi i zrobił. I zbudował tą kolejkę w kilka miesięcy. W mróz przecież w takich warunkach gwarancja była na ileś tam lat, niewiele, a już 70 lat ona kursuje, prawda? Tutaj mechanizmy przyjechały od Bleicherta z Austrii. Tata jakieś studia przeprowadzał w Alpach, zanim zaprojektował tą kolejkę, a mama projektowała budynki.
Ale kolejka wzbudzała spory wśród mieszkańców, tych, którzy kochają Tatry, kochali i chcieli je ochronić.
Tak jest. Tak, zadepczą Tatry. No rzeczywiście wtedy kolejkarze walczyli z nimi, a muszę powiedzieć, że przy końcu życia ojciec już miał inne podejście do spraw ochrony przyrody. Mój mąż świętej pamięci zmarł 5 lat temu, Czesław Waszek, był stołecznym konserwatorem przyrody i mój tata się od niego wiele rzeczy nauczył. Troszkę zmienił swój pogląd później na zadeptanie Tatr.
Ale zbudowałby taką kolejkę jeszcze raz, gdyby po zmianie poglądów mu zaproponowano.
Trudno mi powiedzieć. Myślę, żeby zbudował. Myślę, żeby zbudował, bo to było porywające dla inżyniera. A poza tym masę ludzi dzięki temu mogło jednak w te Tatry wyjechać i Tatry zobaczyć.
Gdyby słyszał o próbie modernizacji, to też by protestował, tak jak ekolodzy?
Trudno mi powiedzieć, ale ja na przykład w tej chwili bym protestowała. Uważam, że tak jak jest, to wystarczy. Wyremontować tak, ale nie rozbudowywać, bo to grozi zadeptaniem Tatr zupełnym. Mamy tak malutko tych Tatr przecież i trzeba je oszczędzać.
Towarzyszą nam świstaki także, panie dyrektorze. No, coś jest w tych słowach kończących opowieść pani Teresy Kodelskiej. Natomiast my chcemy, to oczywiście słowa do przemyślenia, my chcemy jednak wrócić do 1936 roku, żeby wspominać to, co wtedy zbudowano, czyli ten inżynierski wyczyn, techniczny wyczyn.
No rzeczywiście to, co mówiła pani Kodelska, to był wyczyn. Przecież tą kolejkę zbudowano zaledwie w 7 miesięcy, przecież tyle ton przeniesiono i to jeszcze w warunkach <clears throat> i zadymki, i mrozu, ale jednak dotrzymano terminu. Dotrzymano terminu, bo terminem, który wyznaczono na zakończenie prac, początkowo był koniec lutego i jednak koniec lutego okazał się dosyć trafny, ponieważ pierwszy odcinek został oddany do użytku, drugi o 15 dni później. No, proszę Państwa, ja myślę, że jest takie przysłowie, no, być w Rzymie i papieża nie widzieć, tak samo jest i drugie przysłowie, które krąży, że być w Zakopanem i kolejką się nie przejechać, to trochę nieładnie. W związku z tym większość z nas na pewno tą kolejką jechała. No, tylko nie wiem, czy wszyscy wiedzą. Ja może troszeczkę podam danych takich.
Jak mniej więcej kolejka wygląda? Otóż ona składa się z dwóch odcinków. Jeden z Kasprowego na Myślenickie Turnie, długości prawie 2 kilometrów, a dosłownie 1973 metry i 75 centymetrów. Tu trzeba być już bardzo precyzyjny ze względu na długości lin. I drugi z Myślenickich Turni na Kasprowy 2207 metrów 90 centymetrów. I razem kolejka ma długości 4181 metrów 85 centymetrów. Różnica wzniesień wynosi łącznie 932 metry, a więc na blisko kilometr jedziemy w górę. Teraz na pewno ci, co z Państwa jechali, może podpowiem, że pomiędzy Myślenickimi Turniami a trzecią podporą, tą najdłuższą, która ma prawie kilometr, bo 997 metrów, największa różnica, znaczy najwyższy punkt zawieszenia wagonika w stosunku do ziemi wynosi 135 metrów. Ale kiedy podjeżdżamy od ostatniej podpory do stacji na Kasprowym Wierchu, ta różnica, proszę Państwa, już wynosi 240 metrów, a więc jedziemy takim wagonikiem, patrząc w dół, to jest 240 metrów. Ale nie ma obawy. To jest ciężar w sumie około 4 ton, bo taki wagonik waży 1,5 tony, no pasażerowie około 2,5 ton, czyli razem 4 tony. Nie ma obawy, to jest lina o średnicy prawie 5 centymetrów ze współczynnikiem bezpieczeństwa dziesięciokrotnym. Także wagonik na pewno się nie urwie.
I przez te, no właśnie,
Aczkolwiek zdarzały się wypadki w różnych państwach, że rzadko, ale się zdarza.
Ale jubilatka na Kasprowy Wierch problemów takich nie miała, tak? Pan podkreśla, że 70 lat bez wypadków i awarii.
Bezawaryjnie, tak, bezawaryjnie jeździła i rzeczywiście nawet no nie było takich przypadków gorących, żeby ktoś tam mdlał, prawda, czy płakał. Nie, nie, nie było.
Potem już odważniej turyści wchodzili do kolejki, byli bardziej odważni niż pierwsi pasażerowie, tak?
No ja nie wiem, czy z tą odwagą to tak, proszę zobaczyć, nawet jeden właśnie z kolejarzy kolejki kiedyś mi powiedział, bośmy się zaczęli śmiać, on powiedział, mówi, no widzi pan, jacy oni wszyscy bladzi i mówi, a wie pan, dlaczego wszyscy są w spodniach? Ja mówię, nie wiem, mówi, bo im łydki latają. A więc co? No każdy ma jednak troszeczkę, no boi się, no jedzie, bo jedzie, prawda, uśmiecha się nieraz, prawda. No w związku z tym nawet roześmieliśmy się, że wzorem Intercity, prawda, tak jak Intercity, jedziemy w Intercity, przychodzi kelner i od firmy podaje kawę i tak dalej. On mówi, to dobrze by było, żeby dla kurażu każdemu pasażerowi 10 Minut przed wyjazdem na przykład jakiegoś grzańca z pół szklanki dać, mówi, no to już by on był wtedy i rumiany, i rozweselony, i by się nie bał wsiąść do kolejki.
Ale jak na razie tak się nie dzieje.
Nie.
A teraz o najsłynniejszym pasażerze kolejki na Kasprowy Wierch. 6 czerwca 1997 roku przed godziną 18 papież Jan Paweł II udał się kolejką linową z Kuźnic na Kasprowy Wierch właśnie. O tej wizycie nie informowano wcześniej, a później tak o tym wydarzeniu mówił szef Watykańskiego Biura Prasowego Joaquín Navarro Valls.
Naturalmente il Papa tutto quello che si vedeva, perché ha raccontato lui che molte volte aveva fatto questo
Wjechaliśmy na szczyt. Ojciec Święty pamiętał bardzo dokładnie wszystko po drodze, wszystkie szczegóły krajobrazu. Opowiadał nam, że bardzo często przebywał tę trasę.
e a un certo punto le ho domandato: Santo Padre veniva sempre con la seggiovia? Una volta faceva tutta questa strada camminando con il sci all'ombro,
Pytałem go, czy kiedyś przybył właśnie tą koleją linową, ale odpowiedział: nie, ja zawsze przychodziłem pieszo, aż do tego miejsca, gdzie się zatrzymaliśmy.
quella. Lì quando siamo saliti, il Papa si è fermato lì per una ventina di minuti, era un paesaggio molto bello, si vedevano tutte le montagne, era molto bello.
Zatrzymaliśmy się tam około 20 minut na samym szczycie, w pięknym pejzażu górskim.
E poi si è seduto lì in una specie di bar,
Następnie Ojciec Święty usiadł w barze, poprosił o herbatę i następnie zjechaliśmy z powrotem koleją linową.
ha chiesto un'erbata e ha scesi. Direi che il Papa era molto contento di poter vivere questa.
Ojciec Święty był bardzo zadowolony, cieszył się z tego.
Poi la giornata è finita ed è in quello che posso raccontare.
W ten sposób zamknął dzień.
To było wspomnienie sprzed 9 laty. Panie dyrektorze, czy wiadomo, ilu pasażerów przewiozła kolejka linowa na Kasprowy Wierch w ciągu 70 lat?
Tak, wiadomo, blisko 37 milionów pasażerów, tak.
Czyli prawie tyle, ilu mamy mieszkańców. <laughs> Prawie, tak.
No tak, czyli przypada na to tak, że każdy z nas raz przeżył tą podróż.
Przynajmniej każdy raz. Razem z niemowlęta, tak.
No, w tej chwili wozi około 600 tysięcy rocznie.
No tak, są pomysły, by powiększyć przepustowość tej kolejki. To oczywiście jest w fazie rozważania, natomiast no właśnie mówimy, że to pierwsza w historii polskiej kolejka linowa. A czy można odtworzyć historię pierwszej w ogóle takiej kolejki linowej na świecie? Czy wiadomo, kto ją zbudował?
Ja myślę, że ciężko jest ustalić, ponieważ jak mówią niektórzy, to jak wieść niesie właściwie, to pierwsze kolejki już hen wiele set lat temu budowali Japończycy i Chińczycy.
Ale oczywiście to ręcznym, tak.
Oczywiście z napędem ręcznym, prawda? I o dziwo, niejaki inżynier Heusinger stwierdził, że był kiedyś w Wiedniu w bibliotece i spotkał książkę z 1411 roku, mówię, 1411 rok, w której znajduje się opis kolejki linowej. Więc coś nieprawdopodobnego, prawda? I to by się potwierdzało, że jednak tam gdzieś na Dalekim Wschodzie te kolejki już miały, już pracowały. Natomiast w Europie to pod koniec XIX wieku, bo w 1868 roku kolejkę opatentował Anglik i tam właśnie w Anglii zaczęły być budowane pierwsze kolejki, także do 1872 roku w Anglii już zbudowano 33 kolejki, więc to już jest ten cykl kolejek. Kolejki mają przyszłość, natomiast jeśli chodzi o Polskę, to tak jak powiedziałem, no różne są wersje i nawet miała być taka kolejka we Lwowie, na targach lwowskich. No tutaj myślę, że troszkę gazety przesadziły, ponieważ było powiedziane, to było w 1894 roku, że to była kolejka, która przewoziła 6 osób na odległość 170 metrów, na wysokości 150 metrów. No i czas jazdy był 13 sekund. No kiedy zbadali, to było niemożliwe, ponieważ ten parów to był tak głęboki, że mogła to być kolejka na wysokości 15 metrów i nie mogło być 13 sekund, tylko 130 sekund. Ale kolejka na Kasprowy jest na pewno pierwsza, ta prawdziwa kolejka i są na to dowody.
Pierwsza. Po niej była potem Gubałówka, no właśnie.
No później Gubałówka. To wszystko
Już przed wojną, tak.
było związane z Mistrzostwami Świata, do których Polska się zobowiązała, bo były takie Mistrzostwa Świata, nazywane często FIS-em, w 1939 roku. Ale była to kolej już linowo-terenowa, ale przed nią zbudowano właśnie rok wcześniej kolejkę na Górę Parkową w Krynicy, bardzo podobną, o mniej więcej takich samych parametrów i też wożą. No ja powiem, że na przykład na Gubałówkę przewieziono od 1938 roku do tej pory 87 milionów pasażerów, więc to jest więcej, prawda?
Aha. Mhm.
I przewożą około 2 milionów pasażerów. Natomiast Góra Parkowa 29 milionów. Także to są straszne liczby. Ja tu mam takie zestawienie tych może takich najbardziej znanych, a więc Kasprowy Wierch, Hala Gąsienicowa, Hala Goryczkowa, Butorowy Wierch, Gubałówka, Góra Parkowa, Szyndzielnia, Polanica i od 1936 roku przewieziono łącznie, proszę Państwa, 198 milionów pasażerów.
A zaczęło się od kolejki linowej na Kasprowy Wierch, która wczoraj ukończyła 70 lat.
Na Kasprowy. Lat.
Gratulujemy jubilatce. Gościem tej części wieczoru z jedynką był pan Janusz Sankowski, dyrektor Muzeum Kolejnictwa.